Przeczytam trochę mojego pamiętnika. Zaczynamy od pierwszej strony Brawl Stars, Maciek, P, A, T, S, podpis. To nie mam podpis tutaj. I, U, U, U. Dobrze. N, A, T, E, A, Mata, T, U, B, N, D, O, M, P, O, D, P, I, S, P, O, T. Tu tej strony nie da się przeczytać. A, tu patrz. Rok temu, jak jeszcze nie nagrywałem, to patrzcie. Ja byłem na basenie u mojego kuzyna, Kornela Starzyńskiego. Koniecznie subskrybujcie. Choć jak chcecie, to subskrybujcie. Znaczy ja tak będę. Tak na mnie. O! I wtedy jeszcze nie umiem nurkować, to ja tak płakałem. Mi było smutno. Ja się cieszył. Ja tak, przepraszam, przepraszam, bo jak coś robi, to tylko gada do mnie, przepraszam. O, kto to? U, B, R, A, S, E, K, mojej ulubionej koleżanki A, N, K, I, A, A, M, L, K, A. Po, tu, po, P, po, tu, będę, podpisy moich przyjaciół. Pani z przedszkola. Pani Justyna, pani Jola, pani Monika, pani Aneta. O, no dla mnie było przykro, choć tej dziewczyny nie lubię. Czy ja by T M B U T Ł E M S M U T N E to B Ł M smutny, tak. To ja. Laura, nie, Borys nie zna jego o szy. Tu będą podpisy moich przyjaciół. Ich Amelka, Laura, Zosia, Borys, Lilka, Kuba, Brian, Zuzia, Karolina, Matylda, Oliwia, Łukasz, Mikołaj, Sara, Robert, Julka. Tak i oni też. Mój Kuba. O, to są takie już pierdoły. Dlatego wam nie pokażę, bo nie tego przeczytać. To jakieś paski, a nie wiem, co to jest. Co ja zrobiłem? Sara, to było na tyle. Narka.